Dzień dobry, cześć i czołem, ja nazywam się Miłosz, a dzisiaj omówimy sobie kolejny deck profile za namową Dominika TCG, którego serdecznie pozdrawiam. I tym razem będzie to deck z tak zwanej mety, ale nie będę grać Mew VMAXem, ponieważ Dominik już omówił ten talię na swoim kanale, do którego link będzie w opisie, jak i w karcie informacji, a dzisiaj porozmawiamy sobie i zagramy sobie talią z Lugią VSTAR. Jest to Lugia VSTAR, którą mój znajomy Tasiek, którego także serdecznie pozdrawiam, w regionalcach w Malmo zajął 9. miejsce, zabrakło mu naprawdę ociupinkę do zajęcia miejsca w top 8. No dobra, więc tak, przejdźmy teraz do całego deku i zobaczmy, co ten deck w sobie kryje. I tak jak wspomniałem na samym początku, jest to talia z Lugią. Jak wiecie, Lugia jest to karta, która głównie swoją moc posiada w swojej ewolucji, czyli tak naprawdę w karcie Lugia VSTAR. Kartę Lugii znacie na pewno na pamięć. Lugia VSTAR ma atak za 4 colorless energię, za 220 damage'u i dyskarduje stadion. Natomiast jego ability pięknie łączy się z Archeopsem, którego widzicie właśnie teraz na ekranie. Primal Turbo ładuje naszą Lugię dowolnymi energiami specjalnymi z naszego deku, a nasza Lugia wyrzuca te Archeopsy z discard pile'u do naszego bencha. Dodatkowo gramy także Tyranitara, żeby był jakąś kontrą na Mew VMAX. Także w deku jest Urshifu VMAX na takie Pokemony jak Arceus V, Star lub na Duraludona. Małym atakerem jest Yveltal Single Strike, który oczywiście też za 220 damage'u wali wszystkie psychiczne Pokemony. Dodatkowo gramy jedną Radiant Tsareenę, żeby leczyć nasz mały damage na ławce. Są dwa Lumineony, żeby szukać supporterów. No i nic ciekawszego więcej tutaj nie masz z Pokemonów. Mamy także Profesor Burnet, żeby wyrzucać sobie nasze Archeopsy. Jest też Cyrus jako Boss Order, mamy Draw Supporter jako Professor's Research. Jest też także, mamy także dwa Judge w tym deku, Tsareenę, no i oczywiście nasze specjalne energie, tak jak Double Turbo Energy, Gift Energy, V-Guard Energy, także Single Strike Energy. I tak to mniej więcej wygląda. Mamy także jedną wersję Penny, ale zaraz zobaczcie, jak wygląda pierwszy matchup i przejdźmy sobie do niego właśnie w tym momencie. No dobra, mamy naszego pierwszego przeciwnika. Znowu nas pyta, czy chcemy zacząć pierwsi. Czemu nie? Tak w tym deku nie możemy atakować w pierwszej rundzie, bo nie da rady. Jak wiecie, musimy wyewoluować najpierw naszą Lugię, żeby te Archeopsy wrzucić na naszego bencha. Więc zagrajmy sobie na sam początek, flipujemy headsa, no i będziemy mogli zacząć sobie naszą grę jako pierwsi. Na co będziemy grali, zaraz się dowiemy. Miejmy nadzieję, że będzie coś, co też będzie deckiem z mety, żebyśmy mogli sobie oczywiście rozpocząć w taki sposób grę. Widzę, że Lugia nie może mi wejść coś na mojego Activa. A i to TCG Live jest nadal zbugowany. Niby był update, niby to już nie jest wersja beta, a nie da się normalnie grać. O, dobra, poszła Lugia na Activa. Mamy fajną rękę, bo mamy oczywiście Lugię VSTAR, mamy także Capturing Aroma, mamy Ultra Balla, kilka fajnych kart. Jest także Archeops. Dobra, wyrzućmy sobie tego Archeopsa od razu.
I właśnie teraz z czym? Może z Urną Vitality? Tak. Z tym pójdziemy, to wyrzucamy. Możemy sobie wziąć kolejną Lugię tak naprawdę. Choć sprawdźmy sobie, co jeszcze mamy, jest Tsareena, dobra. Lugia nam na pewno powędruje na bencha i... A zrobimy sobie jeszcze Capturing Aroma. Troszeczkę mój mały błąd, bo mogę od razu Capturing Aroma zrobić, ale i tak wyszedł Tails. Tak byśmy mogli od razu dwa Archeopsy wyrzucić, więc dobrze, że tutaj nie było małego misplayu z mojej strony, chociaż i tak widzę. Nie, to nieważne, nie, nic się nie dzieje. Weźmy sobie Tsareenę, żebyśmy mogli sobie od razu leczyć damage naszych Pokemonów. I oddamy turę przeciwnikowi, zobaczymy, co się będzie działo. Czy on będzie grał Chien-Pao, bo widzę, że jest pierwsza ewolucja Baxcalibura, więc raczej to może być deck właśnie wodny pod Chien-Pao. No dobra, zobaczymy, co będzie grało. Leci level ball od naszego przeciwnika. Pewnie będzie właśnie szukać kolejnego Baby Baxcalibura lub może kolejnego Bidoofa. Zaraz zobaczymy, co tu się będzie działo. No cóż, zaraz będziemy działali dalej, bo to jednak jest bardzo fajny matchup. Mam nadzieję, że ta gierka potrwa dość długo i będę mógł wam pokazać, jak ten cały deck z Lugią działa i jak to mniej więcej wszystko się tutaj, z czym to się wszystko je. Leci no właśnie Arctibax, czyli ewolucja tego first stage'a. Nie jestem dokładnie pewien, jak się nazywa ten Pokemon, jeszcze nie jestem zaznajomiony z tymi nazwami. Leci Cryogonal, to jest ciekawy wybór w tym decku, bo jeszcze takiego combo nie widziałem. Chociaż wiadomo, ten Cryogonal, on był dość dobry w decku z Kyogrem, z Celebrations, tam wszyscy nim grali i jest Chien-Pao, tak jak mówiłem, on się gdzieś znalazł, wiedziałem, że chyba w prize'ach nasz przeciwnik go miał. No dobra, okej, leci Full Face Guard na Chien-Pao, czyli będzie o wiele mniej obrażeń zbierać, ale nasza tura, dostajemy Tyranitara, ale na pewno ewoluujemy naszą Lugię. I Tyranitara też możemy sobie rzucić na ławkę, czemu nie? Dobra. Na pewno będziemy musieli teraz sobie wrzucić naszego Archeopsa. Tutaj tak go nie wyrzucimy, więc tak. Użyjemy sobie ability naszej Lugi. To jest chyba najlepsze rozwiązanie w tym momencie. Tak, będziemy mogli przez to rzucić sobie naszego jednego Archeopsa, niestety tylko w tym matchupie, użyć Primal Turbo i podłączyć właśnie dwie energie pod naszą Lugię. Chyba zrobimy troszkę ryzykowny ruch, bo na one hita nie zrobimy naszego Chien-Pała. No dobra, i tak jest knockout pierwszy, więc bierzemy sobie pierwszego prize za 180 damage'u i pierwszy prize z lewej strony bierzemy i jest to w Urshifu VMAX. Dobra, fajnie, ale i tak go raczej chyba nie użyjemy w tym matchupie. Nie jest nam aż tak bardzo potrzebny. No tak, dobra, okej.
Leci Cryogonal na jego Activa, zobaczymy, co on będzie kombinował. No bo to jest na pewno kolejny knockout, chyba że coś się będzie działo, pewnie podłączy sobie energię pod Chien-Pao i będzie się działa zabawa. No dobra, czekajmy na ruch naszego przeciwnika. Na razie ewoluuje sobie w Arctibaxa, podłącza pierwszą energię pod Chien-Pao i teraz będzie się wszystko tak naprawdę działo. Wybiera sobie właśnie karty z deku. Nie miał nic, okej, dobra. No to tak, no to na pewno mamy pierwszego, czy pierwszego, kolejnego knockouta. Podłóżmy sobie, nie, może, <laughs> tak, może sobie zbudujmy Tyranitara. Czemu by nie? To jest kolejny knockoucik, no i co? I tyle. Pewnie teraz Chien-Pao wejdzie, a zaatakuje nas za, no właśnie, czy za 180, raczej za 180 będzie nas przeciwnik cisnął. No dobra. Z prize'ów leci nam Yveltal, nie jest źle, ale właśnie, pytanie, czy nasz przeciwnik się jeszcze jakoś zbuduje. Ma mało kart na ręce, co jest dla nas dobrą wiadomością. No my go niestety na hita nie bierzemy, tak? No bo to wiadomo, te 40 damage nam brakuje, gdyż podłożyliśmy dwie Double Turbo Energy, a tak byśmy go mieli na hita. Jest 180, tak jak mówiłem, ale pamiętajcie o tym, że jego wszystkie energie lecą do discardu, więc mamy małą przewagę. Mamy Nest Balla i to i tak raczej nam nic dużo nie pomoże. Tak, podłączyłem sobie na Gift Energy pod Lugię. Musimy się wyleczyć naszą Seriną. Jedynie tylko 20 damage, ale zawsze coś. No i co, no chyba atakujemy po prostu, nie ma innej opcji. 180 damage'a leci i on nam raczej nie jest, chyba że będzie Baxcalibur. Jeżeli będzie Baxcalibura, podłączę sobie energię od Chien-Pao na jego abilitką i wtedy można zaatakować znowu za 120, to będzie knockout wtedy. Aha. Okej, używa Bugcatchera. Heads mu wypadł, dobiera dwie karty. Zobaczmy, dobra, kolejny Cryogonal. Kolejny Pokemon jest Lapras, okej, ciekawe. Ale chyba wszystkie jego Chain Pawny są w takim razie w jego prizach, no bo kurczę, tak by pewnie dobierał swoimi Pokeballami Chain Pawy. Strasznie nie lubię mówić takiej nazwy, odmieniania tego Pokemona w taki sposób, no ale cóż, tak to trzeba inaczej zrobić, inaczej się nie da. Jeżeli mówimy po polskim języku oczywiście. Dobra, pierwsza energia leci pod Chien-Pao. I czy ma Baxcalibura? Chyba go nie ma. Na to by wyglądało. O, i mamy pierwszy scoop. Lecimy do kolejnego matchupu.
No dobra, mamy kolejny matchup przed nami. Znowu nam każe iść, wybierać, czy chcemy iść pierwszy, czy nie. Czemu nie? Pójdźmy jako pierwsi, a dopiero teraz będzie coin flip robiony. No dobra. Mamy niestety mulligan, czyli na samym początku nie mamy żadnej karty basicowej na benchu, w sensie na ręce, przepraszam, więc będziemy musieli oddać swoje karty, przeszaflować je znowu do deku i wziąć nową rękę, więc nasz przeciwnik będzie miał możliwość dobrania sobie kilku kart. Dobra, jest Lugia, jest w drugim mulliganie, znaczy w drugim dobieraniu jest Lugia, więc możemy sobie nią zacząć nasz dzisiejszy matchup. Zobaczmy, czy nasz przeciwnik będzie grał. A jestem ciekawy, co nam się teraz przytrafiło. Co to będzie, co to będzie. Steelów nasz przeciwnik nie ma, więc nie może się domyślić. Uuu, i mamy matchup z Mew VMAX. Okej, dobra, to jest ciekawe. Połóżmy sobie Tsareenę na naszego bencha, podłóżmy ją energię, V-Guard i chyba zakończymy turę, bo nic więcej nie możemy zrobić na ten moment. No co ciekawe, jestem ciekawy, jak ta talia sobie poradzi na Mew VMAXa. Miejmy nadzieję, że damy radę. Old Cemetery leci na Activa, można powiedzieć. I no co, no trzeba teraz po prostu czekać, co nasz przeciwnik będzie teraz działał. Fusion Strike Energy leci pod Mew i zaczyna się zabawa. Czy wylecą mu jakieś kolejne Mew do ręki, czy będzie miał Genesecty? Pa, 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 pa. Okej, nic ciekawego się nie dzieje. Podłączy sobie energię i kończy turę. No dobra, zobaczmy, co tam przyjdzie z top decku. Mam nadzieję. O, i pięknie. Lugia VSTAR może od razu wyewoluować naszą Lugię. Pójdźmy sobie po Archeopsa. Tylko co wyrzucić? No właśnie, wyrzućmy sobie może Single Strike Energy. Na pewno George'a. Tak, i tak, weźmiemy sobie właśnie tą energię, wyrzucimy, czemu by nie. Tak, bo jest research, więc weźmy sobie tego Archeopsa, wyrzucimy też Boss Ordera. Dzięki temu, niestety, ale to i tak dla nas jest mega przydatna informacja. I teraz tak, żeby to nie popsuć, weźmy sobie Tyranitara, żebyśmy mieli Pokemona, który będzie mógł fajnie kontrolować tego Mew. Oczywiście podchodzi do nas damage, a my zaraz sobie leczymy naszą Tsariną od tak. Pa, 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 pa. I teraz tak, co robimy, co robimy, co robimy? Weźmy sobie jeszcze jedną Lugię, na pewno na bencha. Ok, mamy ją. I skończmy turę, dokładnie, bo może zrobimy tak dużo, że nie będziemy brać Archeopsa, po prostu podłączymy sobie Double Turbo Energy z ręki i wtedy będziemy mogli znokautować Mew V. Ok, dobra. To jest dobry chyba ruch, mi się wydaje. Czy nasz przeciwnik leci po kolejnego Mew? Raczej tak, bo leci Fog Crystal. O, jednak inny wybór. Deoxys. Fusion Rapid i Single Strike. Zawsze lubię śmiać, że ta karta to jest taki typowy, jeszcze w ogóle z pre-release'a, jak widzicie, tę kartę ma cztery różne nakładki. Wygląda jak koszulka piłkarska, gdzie jest <laughs> więcej sponsorów niż logo na koszulkach. Dobra, 40 damage na naszej Lugii to zbyt dużo, Nie dało. Nasz przeciwnik też raczej nie jest z tego zadowolony. Ok, mamy Single Strike Energy. Na pewno się znowu będziemy healowali, ale za chwilkę jak nam właśnie podejdzie damage z Old Cemetery. Właśnie, zróbmy sobie Elegant Heal od Sereny. I co jeszcze, co jeszcze? Co by tu zrobić? <clears throat> Chyba będziemy atakowali, jest knockout od razu, więc dwa prize nam lecą do ręki najbezpieczniej. I wyrzucimy stadium, po co tracić kolejne życia. Żebyśmy tak się mogli healować tą Seriną. Weźmy sobie dwie na skos prize'y. Mamy Lugię i Lugię VSTAR. Pięknie kryła się tam ona, <clears throat> nasza piękna Lugia w naszych prize'ach. Obstawiam, że będzie teraz leciał po prostu Deoxysem. No właśnie, tak to będzie się działo. Będzie mógł nas zaatakować za bodajże 160 damage'u, jeżeli się nie mylę. I to i tak nas nie znokautuje. Czy budować jego Tyranitara? Chyba nie ma na razie sensu. Jeżeli nas znokautuje, to wtedy faktycznie możemy sobie lecieć po... W tym możemy sobie właśnie polecieć po Archeopsa, bo mamy Lugię VSTAR. Nie działo, bo to od tego wszystko zależy. Escape Rope, no to tak. To wydaje mi się, że chyba byśmy pod tego Tyranitara poszli. Czemu by nie? Bo on i tak nas nie znokautuje, a my i tak mamy, można powiedzieć, no weakness, tak? Na Deoxysie, więc to i tak będzie mega fajna zabawa. Okej, Elsa's Spark leci. I zobaczymy, co się będzie zaraz działo. Przekłada sobie energię i na pewno zaatakuje swoim Oricorio. <clears throat> No właśnie, poleciała też energia na bencha. Zobaczymy. Dobra, Switch poleciał, ok, dobra. Czyli będzie chciał nas znokautować, ale i tak się mu nie uda, bo to jest 140 damage'u. Dobra, czyli tamta Lugia by i tak nie padła. Spoko. Jest Archeops kolejny. <clears throat> No i będziemy i tak musieli sobie zaraz podziałać w taki sposób, że podłączymy sobie energię pod Tyranitara. Wyrzucimy na pewno sobie wszystko, co mamy z ręki. To dzięki temu będziemy mogli sobie dobrać właśnie Archeopsa. Ale może... Tak, dobra, nieważne. Może bo mamy właśnie dwa Archeopsy i tak w discardzie, więc i tak możemy sobie te dwa <clears throat> razy Primal Turbo użyć, więc mega, mega przydatnie. Ale to nam w sumie wystarczy, bo i tak mamy jedną energię już podłączoną pod Tyranitara, więc mega spoko, możemy teraz zaatakować za jego drugie oraz pierwsze atak, to już nieważne, który użyjemy, <clears throat> bo oba tak naprawdę nokautują naszego przeciwnika. I tak drugi atak by nam 5 kart z naszej talii dyskardował, więc lepiej być Będzie do przodu. <clears throat> Penny z naszych prize'ów i to już jest raczej koniec naszego przeciwnika. Nie sądzę, żeby nam udało się przegrać ten mecz. Nawet jeżeli teraz byśmy zostali znokautowani, to i tak mamy naładowaną Lugię. No właśnie, nasz przeciwnik oddaje nam turę. No i tak naprawdę to już jest koniec tego matchupu. Zaatakujemy za 240, bo i tak ten pierwszy atak by nam nie pomógł. Kończymy tę turę, więc tak by wyglądał ten deck z Lugią. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Napisz Dominiku, co sądzisz o tej talii. Wiem, że moi przeciwnicy nie byli najlepsi, najbardziej skuteczniejsi, ale pokazałem Wam, jak ta talia wygląda. Pamiętajcie o tym, że talię macie także w opisie tego filmu. Tam macie wszystkie karty, które są potrzebne, więc dziękuję bardzo serdecznie za ten odcinek i widzimy się już w sobotę w kolejnym openingu. Na razie.
Shiny Charizard for life.
I wanna be the very best.